Tylko AMG One ma silnik Formuły 1 w środku, a go też ona. Czemu te zwykłe Porsche kosztuje 2,2 miliona funtów? Bo to nie jest zwykłe Porsche. Poznajcie TAG Turbo 911 by Lanzante. Najbardziej szalone 911, jakie kiedykolwiek powstało. Powstało zaledwie 11 sztuk, a sercem każdego z nich jest prawdziwy silnik Formuły 1 Turbo V6, dokładnie ten sam, który Alain Prost katował w swoim McLarenie MP4/2 na torach w Niemczech, Japonii i na Węgrzech. Oryginalny 1,5-litrowy motor TTE P01 zbudowany przez Porsche dla McLarena. Przeszedł gruntowną odbudowę u Coswortha i teraz pompuje ponad 600 koni mechanicznych do ważącej niewiele ponad tonę klasycznej 911 Turbo. Ale to nie tylko swap silnika. Lanzante rozebrało każdą z tych 911 do gołej blachy i poskładało na nowo. Cała karoseria została wykonana z włókna węglowego rodem z F1, dzięki czemu auto jest o 120 kg lżejsze od seryjnej 930. Do tego karbonowo-ceramiczne hamulce, wyścigowe zawieszenie na coiloverach, klatka bezpieczeństwa i nowa skrzynia H-Pattern ze sześcioma biegami. Ten egzemplarz jest wyjątkowy nawet w tym ekskluzywnym gronie. Kolor mint green, wnętrze wykończone czarną skórą i tartanową tapicerką, koła od rufa i LEDowe reflektory. Szczerze, to jest mój dream car. Także niech ktoś mi pożyczy te 2 miliony 200 tysięcy funtów, póki dalej jest dostępny.